Gdzie się podziały tamte prywatki niezapomniane? Elvis Sedaka, Speedy Gonzales albo.
Celem stowarzyszenia ST Cisowo jest rozwój miejscowości i całego regionu. Aby w ogóle mogło dojść tutaj do jakichś pozytywnych zmian, należy zająć się obecnymi problemami. Największym ograniczeniem w rozwoju miejscowości jest istnienie samowoli budowlanych. Powstały tutaj one na masową skalę i są olbrzymim hamulcem rozwojowym. Zainteresowanych tematem szkodliwości tego zjawiska zachęcam do odwiedzenia naszego profilu facebookowego. A w tym materiale skupimy się wyłącznie na aspekcie podatkowym. Aby wykazać, jak wielkie szkody z tego tytułu ponosi gmina i mieszkańcy, posłużymy się jednym z ogłoszeń, które można znaleźć w internecie na temat sprzedaży działek w tym miejscu. Wpisując w wyszukiwarkę domki letniskowe Kopań, pokazuje się takie przykładowe ogłoszenie. Ogłoszenie publikuje Biuro Nieruchomości z Koszalina. No i dotyczy ono domku rekreacyjnego. Teraz już będę czytał z ogłoszenia. Domek rekreacyjny z wyposażeniem, morze, jezioro, wykrzyknik. Cena 365 tysięcy. Powierzchnia 48 m2, powierzchnia działki 424 m2, rodzaj zabudowy wolnostojący, liczba pokoi 2, ogrzewanie zapytaj, data, stan wykończenia do zamieszkania, rok budowy 2014, miejsce parkingowe zapytaj, czynsz zapytaj. No i teraz jeszcze króciutko opis. Wspaniałe miejsce na wypoczynek. Oferujemy Państwu na sprzedaż domek drewniany z pięknie zagospodarowaną działką. Położony około 700 metrów od morza, od jeziora Kopań około 600 metrów. Domek letniskowy ocieplony, sprzedawany z wyposażeniem. Dodatkowo na działce wmurowana jest własna wędzarnia, grill, drewutnia oraz pomieszczenie gospodarcze. Domek o powierzchni, tutaj jest już zmiana, że jest 40 metrów, no ale dajmy na to, że no bierzemy te do wyliczeń, weźmiemy tutaj to, co jest podane w powierzchni jako deklaratywne, a nie w opisie. Solidnie zbudowany, drewno heblowane, ocieplone wełną mineralną o grubości 10 cm. Na dachu blachodachówka, okna PCV, dom z 2014 roku. Nieruchomość stanowi domek położony na działce oraz działka stanowiąca udział w gruncie z udziałem w drodze. Działka wydzielona o powierzchni 424 metrów. Na działce własna studnia, prąd, szambo.
Na parterze pokój z aneksem kuchennym, dodatkowo zamontowany nawiew powietrza, łazienka na piętrze, sypialnia, łóżko podwójne oraz pojedyncze. Idealny pod kątem wynajmu wczasowiczom lub na własny użytek. Niskie koszty utrzymania. Teraz uwaga, podatek od nieruchomości to 30 zł za rok. No i tu jeszcze raz mamy wskazane położenie tego budynku. Biuro Nieruchomości wcale nie informuje, że udział w działce nie jest to działka wydzielona. Nie informuje, że na działce nie wolno wkopywać szamb, że samo istnienie studni wymaga sprawdzenia. I to samo jeśli chodzi o przyłącze elektryczne. Nie są wskazane żadne koszty odnośnie wywozu nieczystości i śmieci. Natomiast jest wpisane, że można to wynajmować wczasowiczom, a koszty utrzymania ograniczają się do 30 zł rocznie. No i oczywiście te koszty są śmiesznie niskie. A jakie byłyby, gdyby ten budynek był opodatkowany zgodnie z prawem? Do wyliczeń przyjmijmy pierwszy scenariusz, a jest to użytek własny takiej działki. A więc stawka podatku to 9,71 od domków letniskowych razy 48 metrów daje nam sumę 466 zł 8 groszy rocznie. Do tego należy naliczyć podatek od działki, to jest 424 metry kwadratowe razy 50 groszy w przypadku działki letniskowej na użytek własny, a więc 212 zł rocznie. Więc suma w przypadku samodzielnego korzystania z takiej działki to jest 678 zł i 8 groszy rocznie. Oczywiście bez opłat za udział w drodze oraz śmieci. A więc teoretyczna szkoda gminy od momentu powstania domku wyniosła 5832 zł 72 grosze. I teraz kolejny scenariusz, bardziej realistyczny. Użytek własny plus okresowy wynajem przez 2 miesiące w roku. No i przy takim teoretycznym założeniu, jako że domek jest całoroczny, przyjmijmy, że 10 miesięcy w roku to użytek własny, a więc kwota 565 zł i 7 groszy. 2 miesiące wynajmu domku dla 4 osób wiąże się z podatkiem gruntowym 424 metry razy 1 zł razy 2/12 roku, a więc mamy kwotę 70 zł i 67 groszy. Do tego należy dodać kwotę podatku za domek, w tym wypadku jest to 48 metrów razy 25,40 razy 2 miesiące w roku, a więc 2/12, uzyskujemy kwotę 203 zł 20 groszy. Kolejną rzeczą jest opłata klimatyczna, 4 osoby razy 60 dni równa się 480 zł. No i tutaj widzimy kwotę roczną. No i teraz taki scenariusz użytek własny dla 400 domków na rok. Byłoby to 271 232 zł. Oczywiście, jak wiemy, ilość domków to jest około 1000, no ale tu przyjmując dłuższy okres czasu, zmienna wysokość podatków w tym czasie, to możemy uznać dla teoretycznych wyliczeń to za właściwe. Oczywiście jeszcze należy nadmienić, że strata z każdym rokiem rośnie. A więc wyliczmy, jak wygląda to obecnie. Przez ostatnie 9 lat szkoda gminy wynosi 2 333 088 zł. Jeszcze gorzej wygląda w przypadku scenariusza użytek własny i wynajem. W tym przypadku szkoda gminy przez ostatnie 9 lat wynosiłaby 4 640 184 zł. A pamiętajmy, że podatek jest deklaratywny, więc jego wysokość w oparciu o deklarację właściciela przez ostatnie 9 lat wynosi tylko 108 tysięcy. Inaczej mówiąc, gmina jest oszukiwana na masową skalę i nie ma na to reakcji. Czy można opodatkować samowole budowlane? Zgodnie z prawem podatkowym można. I nie ma żadnego znaczenia, czy budynek jest wpisany do ewidencji, czy jest legalny. O tym już rozsądził Naczelny Sąd Administracyjny w wyroku o sygnaturze 2 OSK 315/2012, w którego sentencji czytamy, jak rozumieć trwałe związanie z gruntem. Cytat. Cecha trwałego związania z gruntem sprowadza się do posadowienia obiektu budowlanego na tyle trwale, aby zapewnić jego stabilność i możliwość przeciwdziałania czynnikom zewnętrznym mogącym go zniszczyć lub spowodować przesunięcie lub przemieszczenie w inne miejsce. Więc nie ma żadnego znaczenia, czy budynek jest na fundamentach punktowych, czy bloczkach, czy czymkolwiek. Istotą jest to, że jest on używany jako budynek. A dysponując przyłączami wody, prądu, jest to także rozumiane jako budynek mieszkalny. I z punktu widzenia prawa podatkowego jest to bez znaczenia, czy jest on legalny. Kolejną przesłanką jest sama Konstytucja, jej artykuł 32, który mówi, że wszyscy są równi wobec prawa, wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. I nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. A w gminie Darłowo w przypadku poboru podatków od nieruchomości mamy naruszenie tej zasady. Osoby, które dokonały przestępstwa samowoli budowlanej w pasie chronionego krajobrazu oraz oszukały gminę, mają właśnie z tego powodu przywileje podatkowe. No ale najważniejsze w tym przypadku jest odwołanie się do prawa podatkowego. I na stronach Kancelarii Sejmu oraz na stronie Poltax, którą prezentuję, opisana jest definicja równości podatkowej. Podstawową zasadą równości podatkowej jest równe traktowanie wszystkich podmiotów charakteryzujących się w równym stopniu daną cechą istotną, relewantną. W uzasadnieniu jednego z orzeczeń Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że wszystkie podmioty charakteryzujące się daną cechą istotną w równym stopniu mają być traktowane równo, to znaczy według jednakowej miary, bez zróżnicowań zarówno dyskryminujących, jak i faworyzujących. Więc biorąc pod uwagę logikę tego zapisu, oznacza to, że każdy domek o charakterze letniskowym, bez względu na to, czy jest legalny, czy nielegalny, powinien być opodatkowany według jednakowej stawki. Istotne jest jedynie to, jaką spełnia funkcję. I tutaj jeżeli używa ktoś budynku, który wzniesiony został nielegalnie, do tej samej funkcji, czyli budynku letniskowego, nie może być traktowany podatkowo lepiej niż osoba, która wybudowała taki budynek zgodnie z prawem. Jest to dyskryminacja. Identycznie sprawa ma się, jeśli chodzi o przedsiębiorców. Większość domków wzniesionych nielegalnie na ziemiach rolnych jest po prostu normalnie działalnością gospodarczą polegającą na ich wynajmie. Te działalności nie płacą żadnych podatków do gminy. Stanowią więc nieuczciwą konkurencję w stosunku do osób, które zainwestowały i prowadzą działalność gospodarczą w sposób legalny, opłacając wszystkie podatki i opłaty miejscowe. Urząd Gminy nadał wielu działkom funkcję usług turystycznych i sąsiadują one z działkami rolnymi, na których także są wzniesione budynki w sposób nielegalny. Gdzie tu jest jakakolwiek logika? Ci, którzy mają działki legalne i legalnie wzniesione budowle, muszą płacić wszystkie opłaty i stosować się do prawa, a pozostali, którzy wybudowali w sposób nielegalny, tego nie muszą robić. Ta sytuacja jest nie tylko niezgodna z prawem, ale i z zasadami współżycia społecznego. I biorąc pod uwagę stosowanie się do prawa, w oparciu o przepisy, które zacytowałem, Urząd Gminy Darłowo ma w zasadzie trzy wyjścia. Pierwszym z nich jest zwrócić podatek wszystkim mieszkańcom gminy Darłowo, którzy mają nieruchomości legalnie. I o ile to możliwe, co najmniej 10 lat wstecz, bo wtedy powstawały pierwsze samowole budowlane. Oczywiście należy natychmiast zaprzestać pobierania tych podatków lub ograniczyć je tylko do podatków związanych z rolą. Wyjście drugie to natychmiast pobrać wstecz wszystkie podatki od nieruchomości, które powstały w sposób nielegalny i naliczyć ich wysokość od czasu ich powstania, a właścicieli tych nieruchomości oskarżyć o oszustwo, bo wprowadziły gminę w błąd. Jest jeszcze wyjście trzecie. Władze gminy oraz Rada Gminy powinna podać się do dymisji i wprowadzić zarząd komisaryczny, który naprawi sytuację. Oczywiście nie wpływa to na fakt, że nielegalnie wzniesione budynki są likwidowane, codziennie wykopywane są szamba i usuwane wszelkiego rodzaju budowle na ziemiach rolnych, łąkach i pastwiskach. Wszystkie postępowania trwają i likwidacja nielegalnych osiedli będzie kontynuowana do skutku, czyli do przywrócenia tym ziemiom pierwotnego krajobrazu.